Cześć! Dziś zabieram Was w świat niezawodności i funkcjonalności z serią laptopów Lenovo ThinkPad L. ThinkPad L to sprzęt, który doskonale łączy wydajność, trwałość i korzystną cenę. To idealny wybór zarówno dla biznesu, jak i edukacji, gdzie niezawodność jest kluczowa. Pod maską tych laptopów kryją się procesory Intel Core najnowszych generacji, które w połączeniu z szybkimi dyskami S S D i pamięcią RAM D D R cztery gwarantują płynną pracę nawet przy wymagających zadaniach. Nie można zapomnieć o charakterystycznej dla ThinkPadów klawiaturze, wygodnej, podświetlanej, z kultowym czerwonym trackpointem, który pozwala precyzyjnie nawigować bez potrzeby używania myszy. ThinkPad L Series to także wytrzymałość. Te laptopy przechodzą rygorystyczne testy wojskowe, dzięki czemu są odporne na wstrząsy, kurz czy zmienne warunki atmosferyczne. A dzięki szerokiemu wyborowi portów, w tym U S B C, H D M I i czytnikowi kart S D, są gotowe na każdą sytuację. Seria L dba również o nasze bezpieczeństwo, znajdziemy tu funkcje takie jak czytnik linii papilarnych, moduł T P M oraz zasłonę kamery, która zapewnia prywatność na najwyższym poziomie. Podsumowując, Lenovo ThinkPad L Series to solidne narzędzie pracy, które nie zawiedzie ani w biurze, ani w terenie. Odwiedź nasz sklep na Starzyńskiego trzydzieści trzy w Ozorkowie lub sprawdź ofertę online na laptopy ozorków kropka p l i przekonaj się, dlaczego ThinkPad L to synonim jakości. Do zobaczenia!